Byłem na tej plaży, co się z niej wydobyłem.
A, jesteś na tej plaży, gdzie się... Aha, dobra, wydostałeś.
Już nie, teraz krążę po lesie.
O Boże. Dobra. Na Laor Chmomat. Nie ruszaj się stamtąd na Boga.
Spoko. O!
I dalej cię szukam. Już noc się zbliża. Kurczę.
Wiem właśnie, ja ciebie też.
O, widzę cię, widzę cię. Widzę cię. Tu, tu, tu. Jest w końcu. Myślałem, że będę musiał... Jaskinia. I znowu cię nie widzę.
Tu jestem.
O, tu jesteś. <laughs> Dobra, idziemy do domu. Prześpimy się i trzeba zacząć już coś robić.
Może wybudujemy dla mnie dom.
Aż tak ci niewygodnie w moim tarasie?
Nie, fajne, ale chcę też coś takiego.
Coś takiego? Ja jestem elfem, to jest u mnie w tradycji. To nie jest coś takiego.
Zebrałem trochę trzciny cukrowej przy okazji.
A co to jest trzcina cukrowa?
Takie zielone patyki.
A, trzeba było mówić, że chodzi ci o te takie słodkie guźno... Boże, jak to mówił mój przywódca? Guźnodziom? Guźnodziom chyba.
A czemu ty tu <laughs> hodujesz kurczaki?
To nie ja. To ja?
No.
To ja rozbiłem jajka, ups. Dobra, ja idę spać.
To u was jak się rozbije jajka, to się hoduje kurczaki?
Yeah.
Dobra, idę spać. Ja nie mogę, jak ten czas szybko leci, jestem już tutaj 2 dni.
Przepraszam. Coś mnie obudziło nagle. Okej. Idź mi stąd, kurczak. Precz. Precz. Gin.
Ej, może weź zrób jakieś narzędzia.
Mhm.
Drewniane wystarczą, fajne są.
Dobra, to ja umiem tylko robić siekierę i łopatę.
Siekiera się właśnie najbardziej przyda.
Aj, wracam do moich tradycji. Trzeba ciąć drewno.
Mi też możesz zrobić.
Nie, miałem tylko na jedną.
Aha. Mogę się niedaleko koło twojego domu wybudować?
A buduj.
Ciekawe, co z resztą mojej załogi.
To ktoś jeszcze bo to statek. Na statku się samemu nie płynie.
No, raczej nie. Może wyruszymy później ich poszukać.
Ich? Znaczy kogo?
Był jeszcze jeden mój towarzysz, reszta podejrzewam, że zginęła.
No tak. Poszukamy, poszukamy, nie bój się.
Był piekarzem.
Piekarzem?
No. Mieliśmy na statku właśnie taki grillek, gdzie piekliśmy chleb.
Właśnie, co to jest ten grill?
Piec.
Co to jest piec?
Grzejesz tam. Cięcie.
Dobra. To ile jeszcze potrzebujesz tego drewna?
28 desek. Nie, 12 desek.
O Boże. No dobrze, pomogę ci.
Weź wtedy zbieraj drewno, ja idę poszukać jakiegoś dostojnego drzewa na swój dom.
A ludzie nie mieszkają na ziemi?
Nie wiem, ale chcę się bardziej do was upodobnić.
Do mnie.
No do elfów, wiesz o co mi chodzi.
Tak, wiem, wiem.
A ty mówiłeś, że tu pełno stworów lata i tych, a tu nic nie ma.
Mam podejrzenia, że to przez tych krukopodobnych.
A.
Ja musiałem zostawić drzwi otwarte, bo tu jest.
No słuchaj, ja już mam miejsce.
Już cię widzę, widzę. Idę do ciebie. Masz, weź to.
O, dzięki. A mógłbyś mi... A dobra.
Co mógłbym?
Nie, bo takie płotki jak ty masz.
A to się później zrobi. Wiesz?
Spoko. Dużego terenu nie trzeba czyścić, bo ja nie chcę. Dobra, to tego drzewa więcej nie trzeba. Mi nie trzeba dużego domku.
Dobra.
Ja już zacznę budować.
To co teraz?
Nie wiem, mógłbyś, nie wiem. Może idź jakiegoś żarcia poszukaj. Bo się znowu robię głodny. Dobra. Mógłbyś jakiegoś żarcia poszukać.
Oj, dobra, dobra.
Nie, dobra, bo ja głodny jestem. Ej, a podobno jak spotkasz elfa, to spełni 3 twoje życzenia.
A mi strzał brakuje. Ja nie jestem dżinem.
A to elfy tak nie robią?
Nie?
Aha.
Pomyliłeś mnie z dżinem. Albo złotą rybką. Ale na złotą rybkę to ja nie wyglądam.
No nie.
A skąd ty wziąłeś te swoje materiały na dach?
Hmm?
Skąd wziąłeś takie materiały, jakie masz na dachu?
To chodzi ci o ten półpłytkę?
No.
No, zrobiłem. Z drewna.
O.
Elfie umiejętności rzemieślnicze.
Aha. A elfy umieją latać?
Nie.
Szkoda.
Umiemy czarować, ale to...
Co umiecie czarować?
No, wiesz... Kiedyś umiałem, ale już nie potrafię. Nie wiem, muszę kiedyś spróbować.
Możesz zrobić schody do mojego domku?
Mhm. Coś bardzo leniwym jesteś człowiekiem.
Nie, leniwym, tylko już coś robię.
Odezwał się marynarz.
Powiedział to elf.
Wiesz, my jako elfy jesteśmy uważani za bardzo pracowite istoty.
Jasne. Teraz mi tylko powiedz, jak ja mam wyjść na dach, żeby go położyć.
Nie jestem człowiekiem, nie wnikam. Co umiecie, a co nie. Oj, oj, oj.
Idź nazbieraj ziemi.
Masz jeszcze deski?
No.
Ile?
Chodź tu. Ej, czemu w moim domku latają jakieś sadzonki?
Mnie się pytasz? Ja tam nie mieszkam.
To ty jesteś elfem.
No jestem, no dobra, czepiasz się mojej odmienności i szpiczastych uszu?
Elfie. A jak ty masz na imię?
No. Patryk.
Aha. Ej, Patryk.
Tak.
Ty nie masz jednego oka.
Aj, na wojnie straciłem.
Aha. Nie mam pochodni.
A jeśli ciekawski jest?
Pożyczę parę pochodni, dobra?
Dobrze, nie obrażę się.
Strasznie ciekawski z ciebie człowiek.
No ciekawe, czy jak ty byłbyś człowiekiem i byś spotkał elfa, czy byś nie był.
Nie wiem, nie wnikam, nie jestem człowiekiem. Kurczę.
Co? Masz siekierę.
Nie, zrobię to ręcznie. Niech przodkowie będą dumni. Proszę bardzo, zbudowałem.
Dzięki.
Odwaliłem robotę.
Dziękuję, elfie.
Znaj łaskę pana.
Elfie Patryku. Jeszcze oświetlę.
Marynarzu, jak cię zwą.
Mnie? Marynarz Adrian.
A jest tu inny? Miło poznać.
Mi też. Masz jakąś wełnę może?
Poczekaj, pożyczę ci moje drugie łóżko.
No, dzięki. Masz jeszcze moje drewno?
Skończyło się.
Psia krew, nie mam żadnej skrzynki.
A poczekaj. Coś się chyba znajdzie. Proszę bardzo.
O, dzięki. To nic, idę spać.
Ja też.
Dzięki ci za pomoc.
Wykończony jestem.